Witajcie kochani, witajcie. 11 lutego 2023, mistrzowska jedenastka. I patrzcie, jak trafnie pokazała się królowa wodna. Rybki, raki, skorpiony. Z czego one słyną? No, słyną z wrażliwości, świetnej wyobraźni, intuicji, kreatywności i miłości. A jeśli jeszcze dodamy, że to rybki, dochodzi w tej chwili bezwarunkowa miłość. Więc co może oznaczać na dzisiaj? Może jesteś tą osobą, a może spotkasz taką osobę, czy masz przyjaciółkę, partnerkę za królową wodną, a może po prostu potrzebujesz zaufać dzisiaj swojej intuicji, przeczuciom, snom, wizjom i kierować się raczej sercem niż głową. A więc jeżeli masz decyzję do podjęcia, posłuchaj serca, a nie ego. Pamiętaj też, żeby mieć granice, czyli być asertywnymi, ok? Ponieważ królowa wodna czasami aż za bardzo chce pomóc i tym samym jako empatka na tym najlepiej nie wychodzi. Ale jeżeli jesteś super empatką czy empatem, raz, dwa dostrzeżesz, słuchając intuicji i użyć tego trzeciego oka, splotu słonecznego czakry, będziesz doskonale wiedzieć, kto jest kto, kto mówi prawdę, a kto chce cię oszukać. Buziaczki, uściski i pa!